Jestem na tyle, na tyle stary, mam czterdzieści lat, że pamiętam, że w latach dziewięćdziesiątych była mowa głównie o Australii, Kanadzie i Japonii jako o takich ziemiach obiecanych. I od tamtej czas, od tamtego czasu się wiele zmieniło. Bardzo złe tendencje na świecie wzięły górę i kraje autorytarne i dziadowskie, jak Indie i Chiny. Indie są tylko dziadowskie, Chiny są autorytarne i dziadowskie. One zaczęły być niestety pokazywane nam w jakiejś konserwatywno-kretyńsko-totalitarnej reakcji na, na, na Fukuyamę i na to, że wolność i dostatek idą ramię w ramię. Na epokę Clintona, złoty wiek Zachodu. Reakcja była taka, że nagle zaczęto promować kraje autorytarne, badziewne jako jakieś wzory jakiejś udanej przyszłości. Jestem tym wkurwiony, mówiąc szczerze, dlatego że jest to niemola-, niemoralne, ale przede wszystkim jest to głupie, ponieważ um, te kraje jak Indie i Chiny, one mają tak gigantyczne problemy wewnętrzne z wodą, z, z przeludnieniem, z tym, że naród traci cierpliwość, chce dostatku teraz, a ludzie tracą religijność, więc są bardziej niecierpliwi, chcą teraz dostatku. I to jest ogromnie niebezpieczna gra, że tak powiem, nadużywając tego nadużywanego określenia, używając nadużywanego określenia. Natomiast kraje, które, do których należy przyszłość, to kraje, które już mają dostatek i teraz sobie będą wybierać dalszą ścieżkę rozwoju. To powinno być oczywiste, ale z jakiegoś powodu nie jest. Mam wrażenie, że Australia, Kanada i Japonia to są kraje, które będą miały możliwość swobodnego wyboru dalszej drogi rozwoju. Mają stabilny system socjalny, mają stabilny system rozwoju, są drogie jak cholera, drożyzna jest olbrzymia, ale mają ogromne doświadczenie w biznesie i innych takich różnych rzeczach. W Japonii, Japonia jest pierwszym krajem, który jako poligon sprawdzi dla nas, czy robotyka może zastąpić dzietność i do pewnego stopnia może, wbrew temu, co się mówi i wbrew temu, co mówi chińska propaganda po całym świecie, może zastąpić w dużym stopniu robotyka dzietność. Oczywiście przyjmie się troszeczkę więcej Koreańczyków i się troszeczkę skoryguje te kwestie ksenofobii japońskiej, ale i tak dalej. Natomiast Australia i Kanada w tej chwili są krajami, które liczą odpowiednio dwadzieścia pięć i trzydzieści siedem milionów mieszkańców, czyli Australia jest dwie trzecie, tak jak dwie trzecie Polski, a Kanada ma mniej więcej tyle mieszkańców co Polska. Jest bardzo praktycznie identycznie.
No więc one, dlaczego one są tak małoludne, skoro to są takie raje? No dlatego, że australijski klimat jest dosyć trudny, tak? Łatwo jest tam o raka skóry od wygrzewania się na, na słońcu. W ogóle słońce daje dużo we znaki. W Kanadzie odwrotnie, jest raczej za chłodno trochę, ale to nie jest główny powód. Główny powód jest taki, że te kraje przez dekady sprowadzały tylko highly qualified immigrants, tak? Tylko i wyłącznie wysoko wykwalifikowanych imigrantów, to znaczy takich, którzy są potrzebni w konkretnych miejscach. Za mało lekarzy, sprowadzam lekarzy, za mało inżynierów, sprowadzam inżynierów. I raczej też ludzi z mm, kręgów kulturowych europejskich i euro, europochodnych, raczej niż azjatyckich, chociaż azjatyckich czasem też, tak żeby w jakiś sposób zachować spoistość społeczną, coś takiego, tak? W Kanadzie szczególnie o to trudno, ale, ale, ale ze względu na ten podział na Quebecois i resztę, mm, tak, ale generalnie jest tak, że Quebecois się bardzo silnie angli- anglicyzuje. Jako miłośnika Francji to mnie aż tak bardzo nie cieszy, ale jako spoistość Kanady się zwiększa i ja na początku Kanadzie pisa-, raczej takie smutne filmy robiłem, ale przyjrzawszy się bardziej, to stwierdziłem, że do tego kraju właśnie przyszłość raczej należy właśnie też, tak samo jak do Australii i Japonii. To jest ciekawe, że kraje, one mogą zrobić coś takiego, że zrobić trochę bardziej dziadowską imigrację, bardziej taką bieda imigrację, spokojnie mogą sobie coś takiego zrobić, odwalić trochę ten highly qualified, nabrać pięćdziesiąt milionów mieszkańców i stać się poważnymi siłami. To są w tej chwili dziewiętnasta i siedemnasta albo osiemnasta i dwudziesta armie Kanada i Australia, armie na świecie. Znaczenie ekonomiczne bardzo duże, znaczenie militarne rosnące i mówię wam, że te kraje w połączeniu z Wielką Brytanią w ramach anglosfery to będzie druga potęga na świecie po Stanach Zjednoczonych, a przez to, że Stan-, Stany Zjednoczone patrzą przychylnym okiem na anglosferę, to ten blok ponad stu kilkudziesięciu, stu kilkudziesięciu milionowy blok anglosaski, drugi poza Stanami Zjednoczonymi, czyli anglosfera, U K, Australia i Kanada, to będzie główny, jak to się teraz ładnie mówi, rozgrywający w przyszłości na świecie. I już tak jest, że brytyjska armia to jest jedyna, która w ciągu czterdziestu ośmiu godzin może podjąć operację militarną jako jedyne państwo w każdym punkcie na ziemi i jedyne oprócz Stanów Zjednoczonych. I w przyszłości rola Stanów Zjednoczonych dzięki anglosferze, bo one się, Ameryka się aż tak nie będzie rozwijała jak anglosfera, Ale anglosfera pomoże Ameryce i w ten sposób otoczy Amerykę kordonem i Ameryka będzie jak na sterydach. I w przyszłości będzie jeszcze większa rola języka angielskiego i jeszcze większa. To nie jest, nie ma tylko dla mnie pozytywnego wydźwięku, bo ja w ogóle uważam, że troszeczkę się za mało na świecie już parler français i spricht Deutsch i chciałbym, żeby to było trochę bardziej wyrównane, te, te kulturowo-zachodnie, no ale tak nie będzie. To, co ja bym chciał, to jest jedno, a to, co będzie, to jest drugie. Więc mówię wam, co będzie moim zdaniem, że rola anglosfery, Kanada i Australia zrobią sobie bardziej masową imigrację, nabiorą masy, także demograficzny i wtedy dopiero będzie. Kraje, którym myśmy się bacznie przyglądali we wczesnych latach dziewięćdziesiątych, a potem straciliśmy je z oczu, one do nas wrócą i pokażą. Po, po, łącząc wolność i, y, wolność i demokrację i dostatek razem. Tak to po prostu wygląda. No właśnie mówię, że ten problem demograficzny jest bardzo względny. Cały świat ma problem demograficzny, tylko Japończycy mają w przeciwieństwie do reszty świata jakiś pomysł w ogóle na to. Tak, tak to wygląda. No zresztą przyjmą po prostu Azjatów. Japończycy się powolutku przekonują, że trzeba przyjmować innych Azjatów. No to jest niewyobrażalnie wielki potencjał też i to się, to się uda po prostu, dlatego że Japonia ma bardzo mocną kulturę i ona wierzy w swoją kulturę i ona nie da się wykoślawić przez dużo większą imigrację. Więc w przyszłości myślę, że będzie większa, już jest są takie tendencje, większa imigracja do Japonii, Kanady i Australii, oparte nie tylko na wysokiej, wyspecjalizowanie, wyspecjalizowanej wysoko siłach produkcyjnych i to do tych krajów należy przyszłość. To one będą zwiększać swój potencjał, a my Polacy, Niemcy, Francuzi będziemy raczej zachowywać nasz potencjał. Natomiast tamte kraje będą rosły i tutaj będzie jakaś rzeczywista zmiana, a nie w Chinach czy Indiach, które są moim zdaniem na wykończeniu. Chin, Chiny, jak P K B im spadnie poniżej pięciu procent, to te wszystkie rozbudzone expectations rozsadzą ten kraj od środka. Zresztą to się już zaczyna. Także mm, tak to wygląda. I wszystkie te góralczyki, pyfle, możecie ich wywalić po prostu. To, co oni piszą, to to jest marksizm w ich głupich łbach i, e, i albo konserwatyzm w ich głupich łbach. To, co mówią te różne Wielomskie, Mikke i tak dalej. Możecie to wszystko wyrzucić do kosza. Tak to po prostu wygląda. Australia na, na wybrzeżach, mam dużo jeszcze miejsca, bardzo dużo miejsca i jeszcze się może okazać przyjazna. Zresztą Australijczycy przez to takie oddalenie, oni dużo podróżują po, po świecie, żeby się nie czuć tacy isolated i wy, wy, wykształcają taką trochę daredevil attitude, taką, taką ryzykancki taki sposób bycia i tak dalej, ale to też daje siłę. Także te, te, to, to, czym mówimy, to, co nam się wszystko wmawia jako słabości Kanady, ten Quebecois kontra Anglosasi, ten, ten taki właśnie daredevil attitude u Australijczyków, japoński taki marazm ksenofobiczny, to wszystko może być odwrócone jeszcze na korzyść. To są silne kultury. Właśnie dlatego, że takie mocno przeżywamy i tak nam się wydają, takie abject, takie skrajne, to właśnie jest ich siła, a nie słabość. A jednocześnie to jest wolność, demokracja, dostatek i dobre konstytucje, dobry ustrój i prawie że nieistniejąca korupcja. Także jest nieźle. W Japonii nawet mafia przestrzega prawa w większości, przy większość czasu, o czym nie da się powiedzieć na przykład o triadach, także w Chinach.